Saszetkarka Z L sto wyposażona w naważarkę F M sto. Yy, maszyna miała mieć zainstalowaną drukarkę termiczną. Została zainstalowana taka drukarka. Yy, w tej chwili nadruki się robi. Tutaj widać te nadruki. O, dosyć dobrze powinno być widać. O, jest. Także ładny nadruk. Bez zarzutu. No i cóż, włączamy. Waga ustawiona piętnaście gramów. Włączamy start. No i, i mamy saszetkę. Nadruk dobrze widoczny. Saszetkarka pracuje właściwie. Nadruki, tak jak widać, na folii pojawiają się. Oczywiście pozycję można zmienić, przesunąć w prawo, w lewo, tak aby na woreczku czy góra dół, żeby miejsce, miejsce nadruku się zgadzało z naszym planem jakimś. No i tyle. Regulacja temperatury. Tutaj mamy za pośrednictwem takiego sterownika. Ustawione jest sto siedemdziesiąt pięć stopni, to jest optymalna temperatura na druku. No i tyle. Saszetkarka pracuje łącznie z drukarką. Wszystko bez kłopotu.